Cześć! W dzisiejszej recenzji przyjrzymy się dość sporemu notebookowi gamingowemu, klasycznemu D T R-owi, czyli Desktop Replacement. Jest to Omen siedemnaście od H P w konfiguracji z Core i siedem i R T X dwadzieścia siedemdziesiąt oraz matrycą sto czterdzieści cztery herce. Przyznać muszę, że na początku, kiedy wyciągnąłem tego laptopa z pudła, yy, przyznam szczerze, no nie, nie porwał mnie jakoś stylistycznie. Powiem nawet więcej, na tle laptopów chociażby od y, Asusa, Republic of Gamers, czy, czy Ace, gamingowych Acerów, czy le, laptopów z rodziny Lenovo Legion. Wygląda skromnie, ale z drugiej strony powiedzieć, że wygląda nudno, też byłoby niesprawiedliwe. Chociażby tutaj na klapie mamy takie fajne, taki fajny podział na, na cztery części. Mamy zachowane to charakterystyczne logo kojarzące się z testem plam atramentowych Rorschacha. E, Mamy charakterystyczne dysze z tyłu. Do tego dochodzi aluminiowy pulpit z, z lekkim wzorem szczotkowania. Reszta niestety jest wykonana z tworzywa. Jeżeli chodzi o sam aluminiowy pulpit, to pod kątem wytrzymałości wypada on całkiem nieźle. To szczotkowanie też jest delikatne i przyjemne dla oka, nie jest jakieś inwazyjne. Ale z drugiej strony powierzchnia tego pulpitu roboczego czy podnadgarstnika bardzo lubi się ze śladami po palcach tłustymi i to niestety widać, także ci bardziej wrażliwi na kwestie estetyczne mogą troszkę marudzić. Klapa pod kątem wytrzymałości też przedstawia się całkiem nieźle, chociaż no wierzch tego dekla widać, że, że tutaj brakuje troszeczkę sztywności. I nie można też za bardzo narzekać na, na zawias, chociaż on jest dość wąski, to, to jednak działa prawidłowo. Laptopa y, można niemalże do końca otworzyć za, za pomocą jednej ręki. Y, matryca tylko delikatnie sprężynuje, także pod kątem wytrzymałości jest w porządku. Omena siedemnaście na pewno mogę jeszcze pochwalić za, za to, jak porty są rozłożone i w ogóle za ich wybór, bo jest ich całkiem sporo. Mamy trzy porty U S B trzy zero, mamy H D M I, mamy mini DisplayPort, mamy Thunderbolta trzy, mamy gniazdo sieciowe R J czterdzieści pięć, mamy dwa złącza audio, jedno słuchawkowo-mikrofonowe, jedno tylko dla słuchawek i jeszcze załapał, starczyło troszkę miejsca na czytnik kart pamięci, więc raczej na y, możliwość połączenia laptopa z peryferiami nie będzie można narzekać. To, czym się wyróżnia y, tegoroczny, właściwie zeszłoroczny Omen siedemnaście, To jest matryca Full H D o odświeżaniu sto czterdzieści cztery herców. Nie jest to może już wynik spektakularny, bo i matryce, które posiadają ponad dwieście herców odświeżania się w laptopach zdarzają, ale to sto czterdzieści cztery i Full H D to jest taki zestaw, który daje naprawdę niezłą płynność w trakcie gry. Tego I P S-a, bo to jest matryca I P S, dodatkowo można pochwalić za bardzo mocne podświetlenie, bo to jest ponad trzysta nitów. I co ciekawe, co jest bardzo przyjemne dla oka, udało się tutaj zachować zarówno wysoki kontrast, jak i głęboką czerń, a przy tym pokrycie kolorów wynosi ponad dziewięćdziesiąt sześć procent palety S R G B, czyli jeżeli chodzi o jakość obrazu, naprawdę nie można narzekać. Kiedy pierwszy raz spojrzałem na klawiaturę, stwierdziłem, że mogę nie być z niej zadowolony. Widać, że jest dość płaska, chociaż ten materiał, z którego są zrobione płytki klawiszy, jest całkiem przyjemny w dotyku, nawet przypomina troszeczkę w dotyku klawiatury ThinkPadów. Ale jak się okazało, później po, po pracy z tą klawiaturą, po krótkiej rozgrywce, spodobało mi się to, że mimo że jest ta klawiatura płaska, to jest jednak odpowiednio sprężysta, ten klik jest bardzo e, taki delikatny, ale jednocześnie fajnie, fajnie wyczuwalny. Gra się na niej przyjemnie. Ona jest podświetlana trzystrefowo, chociaż właściwie można powiedzieć o czterech strefach, bo klawisze W S A D są jakby osobną strefą. I dodatkowo tutaj panowie z H P pomyśleli też o kolumnie klawiszy funkcyjnych, do których można później przypisać sobie makra i nie zabrakło też miejsca na panel numeryczny, także dla gracza wszystko jest tak, jak powinno być. No nie oszukujmy się, w laptopach, które ważą ponad trzy kilo i mają ponad trzy centymetry grubości, w laptopach, które raczej nie są mobilnymi urządzeniami, których, które będziemy zabierać w podróż, touchpad teoretycznie stanowi no, takie, taki dodatek, ale dodatek dość praktyczny i tutaj H P też zadbało o to, żeby ta płytka czarna była odpowiednio śliska, odpowiednio czuła. I co ciekawe, te dwa odseparowane od płytki klawisze też okazały się mieć bardzo taki fajny i, i wyraz, wyraźny i sprężysty klik, podobnie jak klawiatura, więc jeżeli ktoś awaryjnie będzie musiał z touchpada skorzystać, no to raczej nie powinien czuć się zawiedziony. Niestety zawiodły mnie y, głośniki, które zainstalowane są w Omenie. Po pierwsze są to, jest to klasyczny zestaw stereo składający się z dwóch głośników. Po drugie, no jest to jednak promowane logo Bang and Olufsen, no co jak co, ale na dźwięku oni się znają. Ale zabrakło mi tutaj jakiejś głębi, takiej soczystości tego dźwięku, czy maksymalnej głośności, jak chociażby Laptop pracujący na pełnych obrotach jest w stanie zagłusi, zagłuszyć głośniki. No, to miejsca nie powinno mieć, brakuje tutaj też basu, czy, czy, czy może troszeczkę szerszej sceny, jeżeli chociaż można w przypadku takich głośników o tym mówić. Do Legiona Y pięćset czterdzieści czy siedemset czterdzieści, no niestety te głośniki startu nie mają, chociaż y, oczywiście ta gamingówka gra i tak lepiej niż większość takich laptopów y, biznesowych. Y, głośniki korzystają również z aplikacji Omen Audio Control i trzeba przyznać, że ta aplikacja naprawdę ratuje ten dźwięk, gdyż po wyłączeniu jej no ten dźwięk jest jeszcze taki no, mniej wyrazisty i, i rozczarowujący. No jednak niemniej tutaj czy podkręcanie basów, czy uwydatnianie powiedzmy tej linii dialogów i tak dalej, no to jest takie zabiegi kosmetyczne, które nie za wiele finalnie dają. Gracze z pewnością nie przejdą obojętnie obok konfiguracji tego laptopa, gdyż w Omenie siedemnaście mieści się Core i siedem dziewięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt H, czyli jednostka sześciordzeniowa i dwunastowątkowa o całkiem wysokim taktowaniu i T D P czterdzieści pięć watów. Znajdziemy ją zresztą nie tylko w laptopach gamingowych, ale też chociażby w stacjach roboczych. E, oprócz tego R T X dwadzieścia siedemdziesiąt i osiem gigabajtów jego własnej pamięci, szesnaście giga ramu i dysk M dwa o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów pracujący o, w oparciu o interfejs P C I Express N V M E. W trakcie testów ta nowa i siedem sprawdzała się całkiem nieźle, chociaż pod kątem wydajności nie pobiła rekordu z bodajże Legiona Y pięćset czterdzieści od Lenovo. No ale tutaj możemy mówić o takim dobrym standardzie dla tej jednostki. Akurat pod tym kątem nie zawiodziła i to przekładało się na wyniki w testach. Jeżeli chodzi o RAM, to jeżeli to szesnaście giga komuś nie wystarczy, to jest jeszcze w laptopie dostępne drugie gniazdo, które zapełnione drugą taką kością może dać nam trzydzieści dwa gigabajty ramu. Pozytywnie zaskoczył mnie także fakt, że oprócz tej jednej kości M dwa, która już jest na pokładzie, możemy zainstalować jeszcze jedną, także działającą w oparciu o interfejs P C I Express N V M E, a jakby komuś jeszcze było mało, to może sobie dołożyć tam dwuipółcalowy dysk S S D lub H D D. No i na koniec coś, co dla graczy jest szczególnie ważne, czyli karta graficzna. Jak już wspomniałem, jest to GeForce R T X dwadzieścia siedemdziesiąt od Nvidia. Grafika posiada osiem giga pamięci G D D R sześć. No i co tutaj dużo mówić, jeżeli liczymy na grę na najwyższych detalach, przynajmniej w rozdzielczości Full H D, bo w takiej testowałem gry, no to na dwadzieścia siedemdziesiąt może liczyć, bo na zarówno, zarówno w Assassin's Creed Odyssey na ustawieniach ultra ta wartość klatek na sekundę dobijała do sześćdziesięciu, tam dokładnie chyba było pięćdziesiąt sześć. Jeżeli chodzi o na przykład Shadow of the Tomb Raider, to na najwyższych ustawieniach mieliśmy ponad dziewięćdziesiąt klatek. W Far Cry New Dawn też tych klatek było dużo powyżej sześćdziesięciu na najwyższych ustawieniach graficznych, więc jeżeli szukacie dobrej karty do grania w Full H D w wyższych, w wyższym klatkarzu niż sześćdziesiąt, to to jest dobry wybór. Ale R T X dwadzieścia siedemdziesiąt można wykorzystać nie tylko do zabawy, gdyż trzeba pamiętać o tym, że jeżeli zainstalujemy odpowiednie sterowniki, nie Game Ready, tylko e, zgodne z certyfikacją NVIDIA Studio, e, to ta maszyna sprawdzi się również do projektowania dwa D czy trzy D, nawet w tych bardziej zaawansowanych wersjach. Pamiętacie, jak wcześniej mówiłem o tym, że głośniki czasami nie są w stanie przebić się przez głośność pracującego na maksymalnych obrotach układu chłodzenia? Nie jest to przesada, jest to prawda i dało się usłyszeć, że w trakcie grania, szczególnie w jakieś bardziej wymagające tytuły, jak chociażby wspomniany wcześniej Assassin's Creed Odyssey, głośność wiatraków układu chłodzenia potrafiła dojść nawet do pięćdziesięciu czterech decybeli, ale ma to swoje zalety, głównie w tym, że obudowa laptopa cały czas właściwie pozostawała no, relatywnie chłodna. Jest to oczywiście zasługa licznych wycięć tutaj w obudowie, które można zobaczyć, chociażby tego sporego sita, które widzimy na spodzie, którym laptop czerpie powietrze potrzebne do chłodzenia. Mamy dwie spore dysze, mamy jeszcze wycięcia na boku, więc to powietrze ma którędy przepływać, przez co też procesor i, i karta graficzna specjalnie się nie nagrzewają. Wracając jeszcze na moment do kwestii głośności, czy przeszkadza, czy irytuje? Powiem szczerze, dla mnie osobiście było to troszeczkę za głośno. Jak się dowiedziałem, dla innych osób z biura też troszeczkę było tego za dużo. Całe szczęście niektórzy mieli słuchawki i przestali na to zwracać uwagę, ale trzeba brać pod uwagę, że jeżeli siedzimy, nie wiem, w pokoju, w mieszkaniu, w domu, w towarzystwie, e, gramy, my mamy słuchawki, ale inne osoby postronne tych słuchawek na przykład nie mają, no to też może ich, im to po prostu przeszkadzać. Nie ma co się oszukiwać. Już wcześniej mówiłem, że ten laptop no, w żaden sposób ciężko będzie, żeby pełnił rolę jakiegoś ultramobilnego urządzenia, które zawsze wrzucimy w plecak i, i będziemy z tym wędrować i liczyć na kilka godzin pracy na baterii. No nie, to jest siedemnastocalowy D T R wyposażony w bardzo mocne podzespoły, trzeba się z tym liczyć. Eee, No i po, po pracy na baterii też to widać, mimo że bateria ma siedemdziesiąt watogodzin pojemności, no to jednak można tutaj liczyć maksymalnie na, na ponad trzy, może nawet trzy i pół godzin, e, trzy i pół godziny pracy na, na zasilaniu bateryjnym, chociaż e, dla bezpieczeństwa sam bym mówił przy takim użytkowaniu około biurowym, no to jest około dwóch i pół godzin. H P tutaj daje nam jeszcze bardzo fajne, intuicyjne i estetyczne, estetycznie wykonane narzędzie do zarządzania komputerem, czyli Omen Command Center. Narzędzie, jak już mówiłem, proste, dlatego że właściwie oprócz monitorowania wydajności systemu i poszczególnych podzespołów możemy w łatwy sposób sobie zmienić podświetlenie klawiatury. Do tego mamy jeszcze do wyboru trzy profile zarządzania, do zarządzania wydajnością komputera. Możemy ustawić go zawsze na maksymalną wydajność, na tak zwany tryb automatyczny, czyli to system będzie jakby dobierał nam wydajność do akurat wykonywanych zadań, a także możemy go, tą wydajność obniżyć po to, żeby zwiększyć na przykład czas pracy na baterii, czy, czy właśnie oszczędzać podzespoły. Podsumowując, mogę powiedzieć, że na mnie Omen siedemnaście zrobił całkiem dobre wrażenie, ponieważ zademonstrował się jako laptop wytrzymały, estetycznie wykonany. Ja też lubię w gamingówkach taki, taki stonowany styl, bez świecidełek, jakichś LEDowych pasków i tutaj też za to do Omena wędruje taki plusik ode mnie. No największa wada? Na pewno głośność układu chłodzenia dla niektórych, zaznaczam dla niektórych, bo jeżeli ktoś ma warunki, gra głównie na słuchawkach i nie wiem, ma swój pokój i to nie będzie nikomu przeszkadzać, no to, to okej. Ważne, że też podzespoły są właściwie chronione, nie dochodzi do jakiegoś throttlingu termicznego, to też jest ważne. No i te głośniki jednak nie urzekły mnie w żaden sposób i no, na rynku znajduje się sporo grających lepiej gamingówek. Czas pracy na baterii, czy to jest wada? No niekoniecznie. No, kupując D T R-a trzeba liczyć się z tym, że, że to jest laptop, który na tej baterii popracuje nam no trochę. No nie będzie to osiem czy dziesięć godzin jak w przypadku ultrabooków. Tutaj mamy tam powiedzmy dwie, dwie i pół, maksymalnie trzy i tu też powinno yy, wystarczyć. Czy Omen siedemnaście jest warty zarekomendowania? Moim zdaniem tak. Pełną recenzję włącznie z wynikami testów znajdziecie oczywiście na naszej stronie, a ja Wam w tym momencie dziękuję i do zobaczenia.